W sobotni poranek w lidzbarskiej przychodni Eskulap mieliśmy okazję dowiedzieć się wielu ciekawych rzeczy dotyczących cukrzycy i profilaktyki cukrzycowej.
Spotkaliśmy się dzisiaj w przychodni Eskulap w Lidzbarku na zaproszenie pani dr Hanny Łaganowskiej. Jako stowarzyszenie pokazujemy tutaj, na czym polega cukrzyca, co to jest za choroba, jakie trudności są w życiu w związku właśnie z tą chorobą, w jaki sposób troszeczkę ta choroba powstaje, ale też jak z nią sobie radzić. Między innymi pokazaliśmy dzisiaj, w jaki sposób możemy mierzyć cukrzycę, poziom cukru, przepraszam. Nowoczesne glukometry, w jaki sposób działają, glukometry, które się łączą już w tej chwili z naszymi smartfonami, gdzie nie trzeba prowadzić ręcznie dzienniczków. No i druga, jeszcze nowocześniejsza forma, jeszcze fajniejsza, sensory Freestyle Libre. System stałego monitorowania poziomu glikemii. Jest to system już dla części pacjentów refundowany, a więc o wiele już bardziej dostępny. System, który pozwala nam na niekłucie palców, po pierwsze, a po drugie na spokojniejsze życie, bo mamy stale praktycznie co minutę mierzony poziom cukru.
Uczymy się, dowiadujemy się na temat naszej choroby. No, testujemy sensor, za godzinę będziemy mieć w komórce wyniki. Ja już sporo wiedziałem na ten temat, ale dowiedziałem się więcej rzeczy o diecie, o to, jak o siebie zadbać, no, żeby jeszcze parę lat pożyć na emeryturze.
W tej chwili chciałam zaprezentować opiekę koordynowaną, którą włączyliśmy do naszej opieki podstawowej i która polega na tym, że w tej chwili mamy dwie ścieżki w opiece koordynowanej, czyli ścieżkę diabetologiczną i endokrynologiczną. Zapewniamy pacjentom kompleksową opiekę, żeby pacjent, który ma cukrzycę, nie czekał 2 lata na wizytę u diabetologa. Ma to w naszej poradni bezpłatnie. Może oczywiście również zapłacić, jeżeli nie należy do naszej przychodni i też jest to dla niego dostępne. W każdym razie zapraszamy do konsultacji okulistycznych, do konsultacji diabetologicznych, do dietetyka, do psychologa, do edukacji, do koordynatora naszej ścieżki właśnie diabetologicznej, pani Ani, która się zajmuje pobieraniem krwi, badaniami diagnostycznymi, edukacją zdrowotną i zapewnia pacjentowi kontakt ze wszystkimi tymi specjalistami.
Spotkania są bardzo potrzebne, uważam, dlatego że mało się mówi o cukrzycy. Gdzie cukrzycę uznano za epidemię już w tej chwili. Jako jedyna choroba niezakaźna jest uznana jako epidemia. Tak dużo ludzi choruje na cukrzycę, ale jeszcze więcej ludzi jest zagrożonych cukrzycą, z insulinoopornością lub w stanie przedcukrzycowym. I ludzie nie wiedzą o tym, że są chorzy lub za chwilę będą chorzy. A choroba niestety zmienia nasze życie. Nieleczona prowadzi do bardzo ciężkich powikłań.
Myślę, że uda nam się w tym roku zorganizować takie spotkania, może nie w przychodni, może bardziej na imprezach organizowanych przez samorządy, a także będziemy w każdej gminie naszego powiatu. Będziemy pod hasłem widoczni porozmawiajmy o cukrzycy, bo ideą tych spotkań jest to, aby każdy do nas mógł przyjść i z nami porozmawiać, z nami jako pacjentami.
Spotkania z zainteresowanymi problematyką cukrzycową zaczęły się od Lidzbarka, ale mają odbywać się w każdej gminie. O kolejnych poinformujemy.